Rzeczy, którymi można fajnie rysować, a które nie zajmują dużo miejsca. Taki dziś temat. Jako osoba doświadczona zarówno w rysowaniu, jak i w podróżowaniu, dziś chciałabym przedstawić Wam moich absolutnych ulubieńców, którzy mieszczą się w torebce i których zawsze używam. Być może troszeczkę się spóźniłam z tym filmikiem, bo wakacje się już kończą, ale w praktyce możemy rysować kiedy tylko chcemy, na przykład w drodze ze szkoły lub do szkoły, albo z pracy i do pracy. Także zapraszam na materiał. Żeby nie było, mi nie raz i nie dwa zdarzyło się podróżować z kasetką pełną 120 kredek kolorów albo z płótnem malarskim w walizce kabinowej, ale umówmy się, nie o to chodzi w dzisiejszym filmiku. Dziś chciałabym pokazać Wam, jak przy najmniejszej możliwej wadze i objętości sprzętu uzyskać pełną gamę kolorów lub nasycenia jednego koloru, które przydadzą się do różnych stylów rysowania i malowania. I będziecie mieli pewność, że to jest sprzęt, którego ja zawsze używam, dlatego że można zawsze podglądać na moich Insta Stories, które rzeczy zawsze znajdują się w kadrze od wielu lat. I z tego powodu nie ma innego wyjścia, jak zacząć tę listę numerem 1, czyli najzwyklejszym na świecie długopisem. I prawda jest taka, że nie zawsze jest to długopis, który faktycznie lubię, tylko taki, który akurat gdzieś przypadkowo zgarnęłam. Większość nadaje się do rysowania konturów lub rysunków z bardzo ekspresyjną kreską, ale istnieją też takie modele, które są doskonałe do rysunku szczegółowego i takiego wygładzonego. Mam na myśli długopisy, które mają jaśniejszy tusz, grubszą kreskę i które nie plamią. I bardzo często to są długopisy reklamowe, które dostaliśmy gratis na jakimś evencie. Moja mama pracuje w służbie zdrowia i przez to ma bardzo dużą kolekcję takich długopisów, które dostała z różnych firm farmaceutycznych. I ja Wam gwarantuję, że te najlepsze, te, które najlepiej się nadają do rysunku realistycznego, to zawsze będą te, które mają napis Viagra albo Stoperan lub coś w tym stylu. Tak to już jest. I żeby nie było, ja bardzo lubię drogie, markowe długopisy, bo taka jest moja malutka słabość, ale bardzo często okazuje się też, że to właśnie te gratisy są najlepsze do rysowania i chciałabym, żebyście mieli tego świadomość. Ale zanim znajdziecie taki idealny długopis, to może minąć sporo czasu, więc warto po drodze zaprzyjaźnić się także z takimi nieidealnymi. Ja teraz jestem na wysepce na środku Atlantyku i niestety nie mogę tutaj znaleźć długopisu doskonałego, dlatego postanowiłam przetestować taki zwykły, chyba najpopularniejszy model świata.
Okazał się dość słaby do rysowania, bo linia była ciemna i nierówna, a w dodatku każda z trzech sztuk tego długopisu przestawała pisać przy próbie zrobienia takich najjaśniejszych odcieni, mimo że tusze były pełne. I dość trudno było nimi także uzyskać blade odcienie skóry, dlatego postanowiłam użyć mojego starego triku z rozmazywaniem długopisu przy użyciu blendera do markerów alkoholowych. I akurat ten długopis po zetknięciu się z blenderem bardzo ciemniał, więc eksperyment był w sumie nieudany, ale na szczęście wybrałam sobie do narysowania Ruth Handler, czyli twórczynię lalki Barbie. Zdjęcie było czarno-białe z lat 60., a to nieudane połączenie tego konkretnego długopisu z blenderem dało taki trochę efekt starego zdjęcia, który w sumie mi się podoba. Kontrast jest nieco większy niż miał być, ale ten efekt retro też jest moim zdaniem ciekawy. Jest też takie zdjęcie, jeśli ktoś chciałby ją narysować. Przy tej okazji muszę także wspomnieć, że coś dziwnego stało się z tym blenderem z Winsor & Newton. Pierwszy raz w życiu jakikolwiek marker alkoholowy mi się rozczłonkował i stał się tak jakby pędzelkiem. I nie wiem, czy to wynika z wadliwego produktu, czy może z faktu, że jestem na wysepce na Atlantyku, więc mógł tutaj przeleżeć wieki i się przeterminować. Wygooglałam sobie, że Winsor & Newton kupił markę Letraset w 2012 roku i wtedy też był rebranding, więc ten pisaczek może mieć i nawet z 10 lat. Jeśli ktoś ma więcej informacji na ten temat, to koniecznie podzielcie się w komentarzach, a ja tylko od siebie dodam, że zazwyczaj ten trik z połączeniem długopisu i blendera do markerów alkoholowych działa i na dowód macie co najmniej dwa filmiki, które wrzucę Wam w opisie filmiku, jeśli nie zapomnę. I nie sposób też nie wspomnieć o jednym z najlepszych długopisów do rysowania, czyli takim multikolorowym cudzie, który autentycznie wielu artystów uwielbia. Znajdziecie go w sklepach typu Wszystko po 5 zł czy na straganach z pamiątkami. Mam pewne podejrzenia, że to może być ten sam model z jednej firmy, tylko rozsyłany na cały świat i ubierany w różne opakowania. A co jest w nim takiego niezwykłego? Naturalne kolory. Niewiele jest długopisów, które mają takie dosyć blade odcienie, idealne do rysunku realistycznego. I niech Was nie zraża pomarańczowe oznaczenie koloru, bo to jest brązowy. W połączeniu z fioletem można nim rysować nawet realistyczną skórę, a ta zieleń idealnie nadaje się do rysowania roślinności, bo jest taka zgaszona, a nie neonowa. Ja się tutaj rozgadałam o długopisie, ale tak naprawdę jest dużo więcej akcesoriów, które teoretycznie służą do pisania, a nadają się do rysowania. I mam tutaj na myśli na przykład cienkopisy i zakreślacze.
I wcale nie mam tutaj na myśli tego wyczynu, gdzie rysowałam bardzo szczegółowy portret Oppenheimera, mieszając dokładnie kolory na improwizowanej palecie. Ja wręcz zachęcam do tego, żeby w podróży ograniczać paletę kolorów i zobaczyć, co się stanie. Rysunki z ograniczoną ilością barw są dużo ciekawsze i bardziej klimatyczne. Jeśli cały szkicownik poprowadzimy w jednym motywie kolorystycznym, to będzie bardziej spójny. Można też spakować sobie na przykład ulubiony kolor zakreślacza do kolorowania i łączyć go z czarnym, brązowym czy granatowym cienkopisem do line artu. Opcji jest wiele. Można też na przykład pierwszy plan zrobić czarnym cienkopisem, a niebo malować zawsze wybranym kolorem. Albo korzystać z dwóch odcieni zakreślaczy. Fajną kombinacją jest na przykład brzoskwinia do malowania światła i siny fiolet do malowania cieni. Wbrew pozorom zakreślaczami da się malować tak, żeby nie zostawiać takich smug po nałożeniu kolejnych warstw. Najważniejsze jest to, żeby podczas nakładania koloru nie dać zaschnąć brzegom plamy i tak prowadzić mokry jeszcze fragment, by zaschnął w pożądanych miejscach, czyli tam, gdzie może być najciemniej. Zazwyczaj jest to na brzegu danego kształtu. Cały filmik w tym temacie już widzieliście, więc nie będę się tutaj powtarzać. Polecałam przed chwilą ograniczenie kolorów, ale jeśli już bardzo chcemy większe spektrum, bez pakowania 120 kolorów, to ja polecam szaro-niebieski, kary lub ochrę żółtą, malinę i ciemną butelkową zieleń. To są takie trochę moje odpowiedniki kolorów podstawowych, ale w bardziej praktycznej wersji. Nadal możemy z nich rozmieszać wielką gamę kolorów, ale są łatwiejsze w użyciu, gdy chcemy rysować realistyczne rzeczy. Wspominałam o cienkopisach. Teoretycznie najlepsze są takie, które nie rozpływają się pod wpływem wody, ale w praktyce te, które się rozpływają, pozwalają nam na tworzenie wielu różnych stylów i na przykład na malowanie w taki sposób cieni. Więc w zależności od naszego stylu rysowania oraz akcesoriów dodatkowych, najlepiej wybrać to, co będzie po prostu lepsze dla nas. Jeżeli będziemy parować cienkopis z akwarelami, to jednak lepszy będzie wodoodporny. A skoro o akwarelach mowa, to numer 3 na naszej liście to są właśnie akwarele. Prawda jest taka, że improwizowane akwarele możemy zrobić sobie z wielu rzeczy, na przykład brushpenów czy, jak wspomniałam wyżej, zakreślaczy. Wystarczy nam śliska powierzchnia oraz pędzelek, a ze względów praktycznych najlepszy będzie pędzelek na wodę. Chociaż można też używać kawy zamiast wody. Mój proces rysowania wygląda tak, że zamawiam pierwszą kawę w kawiarni, a w tym czasie robię sobie line art. Zostawiam sobie trochę tej kawy na dnie i zamawiam sobie drugą, a resztek tej pierwszej używam potem do malowania. Kawa nadaje takiego naturalnego beżowego odcienia i lekko łagodzi kolory, przez co stają się bardziej realistyczne.
Dodam też, że kiedyś taką improwizowaną paletę do mieszania kolorów robiłam sobie z takiego składanego lusterka. I wtedy mieszałam sobie kolory na powierzchni tego lustra, a po skończonej pracy normalnie wycierałam chusteczką i składałam i wkładałam do torebki, dzięki czemu torebka mi się nie brudziła. Ale to było zanim w moje ręce wpadły farby Viviva Colors. W 2018 roku firma wysłała mi całkiem sporo zestawów farb w karteczkach, które zajmują niewiele miejsca i mają specjalne miejsce na mieszanie kolorów. I od tej pory wraz z pędzelkiem na wodę z Kuretake są stałym elementem w mojej torebce. Nie są aż tak dobrej jakości jak wiele zestawów podróżnych farb akwarelowych, jak na przykład te z Derwent czy z Faber-Castell, ale sami wiecie, że to one najczęściej u mnie lądują w torebce i na wakacjach. Wyszło na to, że ten materiał to jest takie trochę podsumowanie wszystkich moich filmików wakacyjnych, więc wypadałoby, żebym wspomniała tutaj o malowaniu farbami olejnymi, które przecież widzieliście na moim kanale całkiem niedawno. Tylko że to zdecydowanie nie jest technika, którą ja lubię w podróży i nawet w plenerze. Bałaganu jest dość sporo, sprzęt zajmuje dużo miejsca, a przez kilka dni na moim balkonie nie da się funkcjonować, bo wszędzie leżą porozrzucane akcesoria. Uwielbiam moje sesje malowania na balkonie, ale jednak dla mnie nie jest to technika na podróż. Koniecznie podzielcie się swoimi sposobami na rysowanie w podróży i generalnie w plenerze, a ja już się z Wami żegnam i jeżeli lubicie elfy albo rysowanie, albo mnie, to subskrybujcie kanał, lajkujcie fanpage, piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę. Cześć!